Ona jest piękna, ona jest piękna, piękna i bestia, piękna i bestia. On jest jak bestia, on jest jak bestia, bestia i piękna, bestia i piękna. Ona jest piękna, on jest jak bestia, ja, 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 ja. On jest jak bestia, ona jest piękna, na, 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 na. Ona jest piękna, on jest jak bestia, niebo i piekło, piękna i bestia. On jest jak bestia, ona jest piękna, piekło i niebo, bestia i piękna.
No i jak tam? Lepiej być nie może. Otwórzcie! Co jest? Xerda, ruchy, ruchy, ruchy! Co? Zamykaj drzwi, zamykaj drzwi! Wyjaśnij mi, o co chodzi. Cii, później ci powiem! Crystal, co jest? <laughs> Abracadabra, nie otwieraj się! <laughs> Hej!
Zabierzcie, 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 zabierzcie mnie stąd!
Ej, dziewczyno, spokój! Crystal, ogarnij! <laughs> Inaczej się nie dogadamy! Ała! Oddychaj i powiedz, o co chodzi. Agar jest kanibalem. Że kim on jest? Co ty gadasz? Widziałam na własne oczy, jak zjadał jakieś ciało ptaka. Dziewczyno, o czym ty mówisz? Poza tym miałaś z nim się nie spotykać. Nikt mi nie będzie mówił, co mam robić, tym bardziej, że ja go kochałam. No, a teraz co? A teraz to przed nim uciekam, bo mi zeżre głowę! Ogarnij, uspokój się. Xerda. Agar, idź do domu. Nie, dopóki nie porozmawiam z Crystal. Odejdź stąd, albo inaczej porozmawiamy. Chyba śnisz. Otwieraj te drzwi, bo je wyważę. Zabierzcie mnie stąd. A tylko spróbuj, to w bęcki dostaniesz. Ale mu pogroziła. To już zaszło za daleko. Hunter, co ty robisz? Się do Y, gościu. Masz. Mogę wiedzieć, po co mu kaptur w tej chwili? Bo dzięki niej mam moc. Jaką moc? Y, nieważne. On się wtedy czuje pro, wiesz, o co chodzi? A dobra, też mam swoje talizmany. Ale po co on otworzył te drzwi? Kochanie, pogadajmy. Tu, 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 tu. Powiedziałem wyjazd.
O Jezus Maria, myślisz, że nie wiem, kim jesteś? O czym ty mówisz? I co, ześlesz na mnie śmierć? O co, o co ci chodzi? O kochanie, ty jeszcze mało wiesz o tym świecie. No, powiedz mi, którym jesteś Bogiem? Agar, zamknij się lepiej. Dlaczego? Niech Pet Shopy wiedzą. Ta informacja nie będzie ci do niczego potrzebna. <laughs> Czyli co? Mam rozumieć, że po mnie? O matko, ale się boję. Ostrzegam cię ostatni raz. Zaśpiewam ci. Z gościu lepiej nie żartuj. Pa la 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 la. Ty jesteś naprawdę idiotą! No i zobacz teraz, z kim chodzisz. Okej, przepraszam, ale skąd miałam wiedzieć? Ostrzegałam cię, ja i Sara. No i Hunter. Skąd miałam wiedzieć, że jest kanibalem i jeszcze psychopatą? Crystal, uspokój się, proszę cię, idź stąd. Chodź, idziemy stąd. Nigdzie nie idę! Crystal, nie wiadomo, co tu się będzie działo. A co mnie to obchodzi? Kim jest Hunter? Jestem Bogiem śmierci. Co? O czym wy mówicie? O tak, kochanie, świat nie jest taki normalny, jak sobie go widzisz. Wy chyba wszyscy jesteście nienormalni. Wyjdź stąd. Teraz. Albo tego pożałujesz. O Jezu. Się tak nie spinaj, bo w końcu coś pęknie. Co? Co? Crystal, nie patrz! Pokaż mi, co on robi! <clears throat> O, o. Crystal! Co z nim? No, jak widzisz, mam jego duszę. To naprawdę było konieczne? Uwierz mi, że tak. Myślisz, że go nie znam? Crystal miała rację. Jest kanibalem i wykorzystywał dziewczyny, po czym je zabijał i zakopywał w lesie. Co ty gadasz? Już po nim. Na zawsze. A co na to jego rodzice? Szkoła? Spokojnie, ja się wszystkim zajmę. O, mój łeb. Cześć, Xerda. Cześć. Jak się spało, księżniczko? Śniło mi się, że Hunter jest bogiem śmierci, a Agara uwięził w jakiejś kulce. Się chyba upiłam za bardzo, nie? No, Tak, tak, upiłaś się. Jak ja się tu w ogóle znalazłam? Znalazłam cię pod moimi drzwiami. Przyszłaś do mnie. Te leki uspokajające chyba działają. A no tak, chciałam chyba coś pożyczyć. No. No, ch- no chyba tak. Musisz odpocząć. No. Ty, a gdzie Agar, bo ja z nim piłam i... Gdzie on jest? To on cię tu przyniósł. I położył cię pod moimi drzwiami, bo już nie mogłaś ustać. Zapukał do nas, a... My żeśmy jako tako cię znaleźli, bo on sobie poszedł. Co? Poszedł sobie czemu? Miał coś ważnego do załatwienia. A jak to on? No, on zawsze tak. A masz piękne oczy. Dziękuję, ty też masz ładne. Ach, słuchaj, wpadłam na taki pomysł, byś została u mnie na jakiś czas. A to by był dobry pomysł, wiesz? No. Fajnie by było. Ech, chyba nie jesteś w stanie dzisiaj w ogóle gdziekolwiek iść, więc zostań lepiej u mnie. A Hunter? Ja się powoli zbiorę, o mnie się nie przejmuj. Aha, ach, no, a dobra. Dobra, Xerda, będę się powoli zbierał. Okej, ja się nią zaopiekuję. To pa. Cześć. Aha, pa, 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 pa. Aha. Ui. Ta? Krzywdzisz ją. Nie wtrącaj się. Przepraszam cię za kiepski stan tego pokoju, ale wszystko jest w remoncie. Nie no, luz, jest okej. Zapalę światło. Powiedz wszystko od początku. A co tutaj do omówienia? Wszystko jest zniszczone, rozumiesz? Zadawałam się z gościem, który jest kanibalem, rozumiesz? Kiedy ja to zobaczyłam, gonił mnie, po prostu. Xerda, co ci tu więcej opowiadać? Miałaś rację, po prostu, no... Mam dość. Nie możesz się załamywać, uwierz mi. Tak, tak, znowu ta sama śpiewka. Jak się załamiesz, to będzie po tobie. Crystal, ale w tym jest dużo racji. I tak nie musisz się obawiać. Przepędziliśmy go. Ale... Ale jak? Jak to się w ogóle stało? Po prostu... Zemdlałaś. Wiesz, to był tylko sen. Co? Sen?
A co pamiętasz? Że Hunter jest jakimś bogiem w ogóle, weź jakieś fazy mi się wkręciły. A, ty głupiutka. Bogowie nie istnieją. Proszę cię. Tym bardziej Hunter? <laughs> Jak się czujesz? A jakoś ujdzie. Zostanę na razie u ciebie chwilę. Zostań ile tylko chcesz. Nie mogę cię zostawić samej w tej sytuacji. A wiesz, co jest najgorsze? Co takiego? Że dałam się wykorzystać. Jak, ja, jak reszta. Jak wykorzystać? Nie mów, że to z nim robiłaś. Crystal. O Boże. Boże, coś ty zrobiła. Było minęło, czasu nie cofnę. Myślałam, że to będzie ten jedyny, z którym będę już na zawsze. To na niego czekałam, a co się okazało? Ej, nie możesz się tak przejmować, rozumiesz? Wszystko stracone. Wykorzystał mnie jak szmatę. Oj, źle się zapowiada. Hmm, no co ty nie powiesz? A ty się zamknij, nikt cię nie prosił, żebyś tutaj przybywała. Albo ona, albo ty.